Dzień dobry Państwu. Ja chciałem nagrać przez chwilę moją samiczkę mieczyka, znaczy moją, w moim akwarium. Podoba mi się jej, kurde, kolorystyka. Tutaj samczyk. Możliwe, że z tego samego miotu, bo jakiś bardzo podobny. Nie wiem, czy on też tak ma, ale samica ma boki aż fioletowe, takie odblaskowe. Tylko no, przy tym świetle sztucznym z telefonu chyba nie widać. No widać, tylko zooma trzeba było zrobić. No. Podoba mi się ta samica, bardzo. A samiec też. No to tyle.